W tym materiale dowiesz się, czym wyróżniają się wkłady do myjek marki Ettore oraz odpowiesz sobie na pytanie, czy spełniają Twoje potrzeby. Zapraszam do obejrzenia. Kompletna myjka składa się ze stelaża i wkładu. Stelaż wkłada się do wkładu. Dzisiaj skupię się na samych wkładach, a w materiale, który ukaże się za tydzień, skupię się na samych stelażach. Zazwyczaj recenzję skupiamy stricte na jednym produkcie. Akurat w tym przypadku stwierdziłem, że może jeden produkt będzie zbyt nudny, od razu porównamy go z trzema różnymi wkładami. Każdy z tych wkładów można prać w pralce wielokrotnie w sześćdziesięciu stopniach, no i producent deklaruje, że nawet do pięciuset razy. Wielkie dzięki, że oglądasz ten materiał. Po zminimalizowaniu ekranu filmu, gdzieś tam na dole znajduje się taki <laughs> magiczny przycisk o nazwie subskrybuj. Jeśli jeszcze go nie klikałeś, bądź klikałaś, to teraz jest na to świetny moment. Dzięki temu, że go klikniesz, naprawdę pomagasz nam w rozwoju tego kanału. Myślę, że omawiając te wkłady, warto jeszcze wspomnieć o jakości. Tutaj Ettore na pewno jest półkę wyżej niż Moerman, niż Pulex. Te wkłady po prostu będą bardziej trwałe, bardziej wytrzymałe, na dłużej Wam wystarczą. Myślę, że jest to taka liga porównywalna do Ungera. Dwa z tych wkładów są bardzo podobne. Jeden to jest Advanced Microfiber, a drugi to jest Golden Glove. I główna różnica to to, że ten wkład ma dużo dłuższe włókna i one są cieńsze. Dzięki temu, że one są dłuższe, są w stanie wchłonąć więcej zabrudzeń. Sprawdźmy, jak zachowują się, gdy są mokre. Na początek Advanced Microfiber. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. sześćset pięćdziesiąt jeden gramów. Tyle waży ten wkład po wchłonięciu wody. Porównajmy go z Golden Glove. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. sześćset sześćdziesiąt dwa. Czyli praktycznie identycznie, ale zwróćcie uwagę, jak te włókna się zachowują, jak, jak one są mokre. Tutaj one są zbite, tutaj są rozłożone. Ten wkład znacznie bardziej będzie wymiatał gdzieś z zakamarków brud, ten będzie lepiej usuwał bardziej tłuste zabrudzenia.
Trzecim modelem od Ettore jest Porcupine i ten wkład jest zupełnie inny. Ma on takie włókna tutaj, takie włoski nylonowe i dzięki tym włoskom znacznie lepiej doczyszcza takie trudne zabrudzenia. Więc jeżeli to okno ma bardzo dużo kurzu, jest po prostu bardzo brudne, no to znacznie lepiej ten kurz one będą tak trochę szorować. Te włoski nie nadają się do mycia na przykład okien, na których jest folia, mogą je po prostu w łatwy sposób porysować. Włókna, które są pomiędzy tymi włoskami, to są włókna z mikrofibry, jednak jest ich znacznie mniej niż w tych pozostałych wkładach, więc wchłonie on mniej wody. Sprawdźmy o ile. Raz, dwa, trzy, pięć. No około sto pięćdziesiąt gram mniej wody. Co ta chłonność oznacza w ogóle? Jeżeli my myjemy okna cały dzień, no to gdzieś tam ta myjka waży i nas męczy, powiedzmy, więc jest ten wkład po prostu będzie lżejszy, ale jeżeli mamy mniej wody, to starcza ona nam na mniej okien, więc musimy częściej chodzić do wiaderka, więc takie ma to przełożenie w praktyce. Wszystkie te wkłady są zapinane na rzep. Nie są to kapsle, które mogą zardzewieć, tylko rzep, który jest bardziej skuteczny. W środku dodatkowo trzymany jest stelaż dzięki takiej gumeczce. Dzięki temu ten wkład jest stabilny. Te dwa wkłady na zakończeniu mają takie jeszcze pady szorujące. Możemy obrócić myjkę i doszorować trudne zabrudzenia tym padem. W przypadku tego są tutaj takie dwa przyszyte, a w przypadku tego jest jeden. Porcupine, czyli ten, nie ma żadnego pada ścierającego. No uznali chyba, że same włókna dostatecznie dobrze szorują. Jeśli chodzi o rozmiar tych wkładów, najmniejszy dostępny to jest dwadzieścia pięć centymetrów, później trzydzieści pięć, czterdzieści pięć centymetrów i najdłuższy to pięćdziesiąt pięć centymetrów. W tym materiale to tyle. Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania odnośnie wkładów, śmiało piszcie do nas lub dzwońcie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Heja!